Siemano, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy siódmego września po godzinie piętnastej. Jak możecie zauważyć, orka, orka betonu, tak bym to nazwał. Możecie zobaczyć. Brak deszczu, brak deszczu i jeszcze raz brak opadów. Jest naprawdę ciężko. Słyszycie zresztą też ciągnik jak pracuje i widzicie, na ile skib jest wykonywana orka i co się tutaj dzieje na rędzinie. Zobaczcie, to są skały. Naprawdę współczuję, współczuję bronie aktywnej, bo to, co się tutaj wyprawia, to jest po prostu dramat. Naprawdę to jest dramat. Brat tak ostatnio zresztą postanowił, żeby nadgonić trochę tej pracy, roboty, że będzie po prostu sobie powoli, powoli orał. Zapowiadają jakiś tam deszcz na poniedziałek, ale ostatnio to jest <laughs> tylko zapowiedzi. Ostatnio tak samo zapowiadali i co ja tam nie wiem, parę kropel spadło? No to naprawdę powiem wam, że jest masakra. Wiem, że to nie jest tylko u nas, ale i w większości tutaj Polski jest cały czas ten sam problem. I chyba w tym roku będzie spory problem z tym, bo no nic się nie szykuje, nic, nic ciekawego w tym kierunku, żeby po prostu jako ten deszcz po prostu spadł, coś, cokolwiek było. No i co? Najlepiej by było po prostu wjechać tu jakimś innym yy, sprzętem. Całkiem inaczej zmienić tutaj typ yy, prowadzenia upraw i wszystkiego w gospodarstwie, bo no, te problemy z opadami są coraz większe, coraz ciężej jest o jakikolwiek porządny deszcz, bo tutaj to, że sobie tam trochę popada, to jest naprawdę nic, ta ziemia potrzebuje No i widzicie, co to się po prostu tu wyprawia. A powiem wam, podkreślę, że w tym roku jeszcze razem tam podoprawialiśmy trochę ten, poprawiliśmy trochę ten pług, poustawialiśmy jeszcze te skiby, to wszystko i naprawdę powiem wam, że odkłada już coraz lepiej, już coraz lepiej to wygląda, nie ma już takich tych pasm. No ale tu zresztą sami widzicie, co jest. To, co teraz się tu wyprawia, jest naprawdę ciężko, twardo. Także <laughs> to możecie zobaczyć, gdzieś ta rędzina, no, co to jest? To się ino tak fajnie trochę ten, ale no <clears throat> takie skały się wyorują. Także powoli, powoli brat coś tutaj działa. Obornik w gospodarstwie już jest wywieziony. Mamy z tym spokój. Już jest zaorany tak samo. No i powoli coś już zaczyna dziać. Coś po prostu działać. Zaraz będzie wracał. Zaraz wam to pokażę. Pokażę wam trochę od tej strony, bo pod słońce średnio to nagrywa. No widzicie, nie ma tej czwartej skiby całego tego korpusu. Fajnie naprawdę ten pług to wszystko tak fajnie przekłada tą ziemię. Ale jest ciężko. Elementy robocze, powiem wam, że tak się szybko zużywają. Eee, ale miesze tutaj strzelają. Duta. Nie jest kolorowo. McCormick fajnie sobie radzi. Bardzo ładnie pracuje. Zastrzeżeń nie ma. Pług teraz też jak jest ustawiony, to fajnie to w miarę wygląda. Wiadomo, że nie jest to idealnie. Nie jest to jakiś inny pług, ale jest polski, nie jest zachodni. I jak na jego możliwości jest już teraz super. Teraz przejdę do kabiny, do brata. Tam coś usłyszycie, zobaczycie. Bez obciążnika na tuzie, ale daje radę.
Naprawdę, Zetorem jakby to orał, to jest mordenka. A, McCormickiem już wygoda. O, pod słońce. Nieciekawie ten obraz wygląda, ciężko się nagrywa, no ale... Ale coś będzie chociaż nagrane, prawda? Brat tu ma wspomagacza jakiegoś. Robi reklamę. O, antyreklama. <laughs>
Nie ma internetu.
No i co tam, bracie? Co powiesz ciekawego?
Nie, bo, bo ten pług jest stworzony do tego traktora.
A czemu jest stworzone do tego traktora?
I trzy skiby to nie cztery.
<laughs> Co na trzy się lepiej orze.
Tak.
I zmienisz metodę orki na trzy skiby cały czas.
A, to jest nowa metoda.
Ojeju.
No trzy i ma ciężko.
No. A widać zresztą, jak to się wszystko rwie.
Oczywiście będzie wiele różnych komentarzy.
No. No kontrowersja zawsze musi być na YouTube, przecież po to się nagrywa, żeby każdy miał swoje jakieś tam zdanie do powiedzenia. Ale oczywiście jedni mogą być przeciwni, drudzy mogą być pozytywni. Każdy ma jakieś tam swoje nastawienie, nie?
Powiem tak, powiem tak, mamy już wrzesień.
No.
Któryś tam.
No siódmy.
Tak jest. No i sytuacja wygląda tak następująco. No. Ktoś powie, po co to orzesz? Drugi powie, czemu nie spryskać, a to było pryskane, ale to już było miesiąc temu pryskane.
No.
I wychodzą chwasty, no i trzeba to orać, tak?
No, no.
No ziemia się coraz bardziej zasycha. Trzeba pryskać drugi raz, może trzeba by uprawiać, czekać na deszcz. No niestety.
Tego deszczu coś nie widać. Powiem wam, że im bardziej się tu zbliżamy tutaj, to tym gorzej się orze, bo aż trzepie całego człowieka w kabinie. Coraz bardziej
Czemu oram? Czemu, czemu orzemy?
trzyma ten pług. No. Czemu?
Bo aktualnie nie ma nic więcej do roboty.
To nie lepiej poczekać na deszcz?
Właśnie, a kiedy on będzie?
Też bym chciał wiedzieć. Mówią na poniedziałek, ale to nie jest deszcz, który po prostu będzie padał cały dzień, całą noc i dwa, trzy dni, nie?
Będę jechał wolniej. Tak. Może być, może go nie być. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jak tu by była jakaś ulewa tygodniowa, to z tego pola się zrobi jedna wielka ciapa i będzie się wszystko kleiło, nie da się to, to jeszcze nie będzie dało orać.
No. No i będzie się kleiło wszystko znowu. To jest rędzina.
Rędzina, to jest...
Ziemia na ry. Tak?
Tak.
<laughs>
A nie chcę tego robić bezorkowo. Po drugie, to nie jest pole w ekoschematach w niczym, bo to jest tylko dzierżawa. Więc yy, mogę sobie robić co chcę.
Mhm.
Nie chcę żadnych bezorkowych rzeczy tu robić, ponieważ bezorkowe rzeczy
Są dla bezorkowców,
dla bezorkowców, a nie dla ludzi tacy jak, jak my.
którzy chwalą pług.
Palą jeszcze pół.
No.
No. Powiem tak, że yy, ja, ja jestem bardziej za pługiem niż za bezorką, więc chyba tak zostanie cały czas. Oczywiście coś tam wykonujemy tej bezorki, ale nie dużo.
No ale to są znikome ilości.
Nieduże rzeczy.
To już z przymusu koniecznego, jak to się mówi.
Tak, jakby dalej było tak sucho i nie było deszczu,
Ty, ty masz przekręcane to siedzenie?
no, to się sobie
Ty kurde, wygodę masz fajną.
No i e, jakby, jakby, jakby nie zapowiadali tego deszczu w ogóle, to oczywiście bym tego nie orał i oczywiście bym tu zrobił bezorkę, ale sobie zrobiłem dwa razy.
No.
Raz, albo talerzówką i, i agregatem, ponieważ chodzi o chwasty głównie. Chwasty to i na sucho właśnie widać, widać rosną. A ja bym tego nie spryskał wcześniej na pesz, to wtedy by się pogniewił, to byłaby taka sucha gleba, że już jest koniec. A tak to jakby przyszedł deszcz, jakbym to zorał tak dzisiaj i przyjdzie deszcz za jakiś tydzień, no to jakiś lepszy, no to coś, coś, coś można potem, można powiedzieć, bronami rozbić te głaziki.
No. Tak, tym bardziej, że pod Keśmy tam mamy bardziej taką rędzinkę, która się bardziej rozsypuje, taką kamienistą, taki chrapek, jak to u nas mówią, tu mamy taką rędzinkę trochę z taką gliną, coś takiego, coś takiego widzę.
Chrap, chrapek, tak. No,
I tu gorzej się orze jak tam. To naprawdę te skiby to tak pracują, że aż dziwne, że ten pług jeszcze jest cały.
wiadomo.
To to wszystko...
Ale nie chodzi o, już go wyrzuca.
No.
Ciężko jest strasznie. Ja wiem, że dla niektórych to jest męka, nie powinno się tego robić. No ale co zrobisz? Nie ma innego wyjścia, nie zasiejesz talerzówkę, nie zasiejesz te, przy takiej suszy, bo to ci nic nie da.
Przy takiej suszy. No.
Lepiej zorać, poczekać jeszcze dwa trzy tygodnie I dopiero wtedy zasiać wiadomo pługami normalnie.
Może akurat popada?
Czy ja wiem, że... Czy nie wiem, czy to jest dobrze, tak ludzie mówią, że tam wilgoć trzyma ten. A bezorka tak trzyma tą wilgoć, jest tak zarąbiście. No nie jestem w stanie tego.
Nie ma doświadczenia.
Tak.
Ale Sławku, ty w tym momencie niszczysz strukturę gleby.
Ludzie chyba od wieku wieku jak orali pługami, to niszczyli strukturę gleby.
<laughs> Ale jak na miano takiej orki, to i tak się fajnie orze, wygodnie w ciągniku. Tym bardziej, że wszystko sobie brat cały czas ustawia. Calutki czas poprawia.
Muszę. Niszczę strukturę.
No.
No ja nie zniszczę ją i ciul ze strukturą gleby. Ważne, żeby było zorane. Zabronuje się i się zasieje za jakieś trzy cztery tygodnie.
Tak.
Albo za dwa. Za pójdą deszcze. Ale nie wcześniej. Także tak jak mówię, bezorka jest dla bezorkowców. Oczywiście to też nikt nikt nie powie, że to są mniejsze nakłady finansowe na hektar pola. Jak zrobimy go w bezorce, bo to jest kłamstwo. Wierutne kłamstwo. Brzydzę się tym kłamstwem.
I oczywiście śmieję.
No. Bo co z tego, że ty wiedziesz pięć razy agregatem? Co z tego?
No.
Potem jeszcze cztery razy opryskiwaczem. Oczywiście nie powiem, że wszędzie, bo niegdzie, gdzie niegdzie no zależy, jak mamy po kukurydzy. My, my ogólnie stosujemy bezorkę, no to po kukurydzy gdzieś, no nie? Gdzieś, gdzie naprawdę jest to tak zajeżdżone, że, że pług w ogóle nie wejdzie, aby weszedł, to by go rozerwało.
Są takie miejsca, gdzie jest agregat używany.
Także ja jeszcze bezorkę tam na niektórych kawałkach wykonałem. Więc jest potrzebny ten agregat, nie mówię, że nie. I oczywiście tam nie ma dużo chwastów potem. Jest wszystko ok, bo już my to wykonywali. Plon jest podobny, ale czy jest jakiś szał? Nie. W ogóle. Bo porównywałem na tym polu pszenicę, tutaj była orkowa, a kilka pól dalej mamy po, mieliśmy po kukurydzy pszenicę bezorkową. Nawet tam nową odmianę.
No.
Jedna i druga wygląda podobnie. Jedna i druga dała podobny plon.
O, widzisz.
Czyli wydaje mi się, że to nie ma żadnego wpływu, że na bezorce będziecie mieli pszenicę czy tam inne zboża jak las, a na orce nie będzie nic. Nie.
Tu oczywiście każdy może mieć swoje zdanie.
No, nie chodzi o swoje zdanie.
No.
Każdy ma inną glebę.
I inną praktykę.
Tak, każdy to robi inaczej.
No właśnie.
Bo ja też nie, ja też tutaj widzę, że niektórzy bezorkę robią agregatem ścierniskowym, tak?
No.
Niektórzy robią agregatem
Typowo do bezorki.
bezorkowym, niby. A niektórzy robią pługiem dłutowym. Mi się zdaje, że pługiem dłutowym to jest chyba najlepsze wyjście, jeśli chodzi o bezorkę.
No.
No ale czy ten pług dłutowy też nie niszczy struktury gleby, jak go tam wpierdzielimy na te dwadzieścia pięć centymetrów? No chyba też.
No.
Nie niszczą struktury gleby, to najlepiej nie ingerować wcale. Tylko od razu zrobić ten no-till, czyli zasiać w ścierń. Wtedy tylko jeden przejazd masz i po sprawie. Tylko oczywiście yy, od razu trzeba spryskać Roundupem, bo i też, żeby, te, żeby ten Roundup był doglebowy i, i pszenica odporna na herbicydy, żeby była, bo jak nie będzie, to nic z tego nie.
Dobra, i to byłoby na tyle. Taki krótki filmik, ja uciekam.
Jaki, jaki był?
Każdy w swoją stronę.
Tak.
Ty oraj dalej. Trzymajcie się.
Łorojmy dali.
Tak.
Na razie.
Do następnego. Na razie.